Dzień dobry, nazywam się Maciej Szymik, jestem dyrektorem generalnym w GLC. Porozmawiam dzisiaj z moim partnerem Bartoszem Kubistą, adwokatem i doradcą podatkowym na temat dokumentacji cen transferowych. Bartku, ceny transferowe, a może bardziej dokumentacja cen transferowych to jest taki temat, który z jednej strony jest w dalszym ciągu obcy wielu przedsiębiorcom, a z drugiej strony wzbudzający wiele emocji wśród doradców podatkowych z tego względu, że ciągle tu mamy do czynienia z jakimiś zmianami, ale gdybyś mógł przedsiębiorcom w paru prostych słowach przybliżyć ten temat i tak wyobraź sobie taki dla nich zrozumiały, czy byś potrafił to zrobić?
Gdy rozmawiam ze studentami, albo zazwyczaj podaję przykłady na dezodorantach lub grzejnikach. Ceny transferowe to jest zdecydowanie ten temat, w którym trzeba już posłużyć się grzejnikiem. Samo zagadnienie dotyczące cen transferowych dotyczy transakcji pomiędzy podmiotami powiązanymi. Gdybyśmy mieli dwóch przedsiębiorców, których nic ze sobą nie łączy, to warunki rynkowe zweryfikowałyby cenę. Sprzedawca grzejnika nie sprzedałby go drożej niż jest w stanie go sprzedać, a też nabywca nie kupiłby go drożej niż wychodzi to na rynku, tak?
Tak.
Sytuacja wygląda diametralnie inaczej, gdyby obie spółki, produkcyjna i dystrybucyjna, należały do tego samego właściciela. Dla niego nie ma żadnej różnicy, czy pieniądze zostaną w jednej spółce, czy w drugiej. Summa summarum finalnie i tak pieniądze trafią do niego w przypadku wypłaty dywidendy, podziału zysku, etc. Stąd nie ma żadnych przeszkód przed tym, aby grzejnik został sprzedany dwukrotnie drożej niż jest warty albo sprzedany poniżej kosztów. Wszystko zostaje w grupie kapitałowej, tak? I teraz tu zaczyna się problem cen transferowych. Skoro nie ma żadnego biznesowego uzasadnienia w moim zdaniu, żeby uregulować te ceny, to gdzieś z tyłu głowy mogą nam się pojawić podatki. Bo co jeżeli firma produkcyjna jest ulokowana w Niemczech i opodatkowana załóżmy wyższym podatkiem niż w Polsce, wtedy będzie opłacało się sprzedać coś z Niemiec do Polski stosunkowo taniej, żeby wygenerować tam mniejsze podatki, a ewentualnie zapłacić je w Polsce, gdzie uda nam się zrobić to w mniejszej wysokości.
Tu masz rację, tak dokładnie. Myślę, że ten przykład dobrze to obrazuje, ale mieliśmy do czynienia ostatnio z dwoma zmianami tych przepisów i gdybyś mógł opowiedzieć, którzy podatnicy muszą zwracać uwagę na regulacje związane z cenami transferowymi w obecnej chwili.
Przepisy co do cen transferowych mają to do siebie, że powinniśmy śpieszyć się kochać je szybko, bo równie szybko odchodzą.
Ostatnia nowelizacja miała miejsce w zeszłym roku i dotyczy wszystkich transakcji, które weszły w życie, czy które zostały zawarte po 1 stycznia 2019 roku, ale poprzednie przepisy, które obowiązywały, też nie utrzymały się zbyt długo, bo obowiązywały w odniesieniu do transakcji.
Niektórzy nie zdążyli się nauczyć.
Tak, niektórzy nie zdążyli się jeszcze nauczyć, a już musieli się przerzucić na to, co jest. Poprzednie regulacje były 2.17, 2.18 i w chwili obecnej tak naprawdę już odchodzą do lamusa, bo te transakcje, które będą zawarte od teraz, już muszą przynależeć do nowych reguł. Nowe zasady kładą dużo większy nacisk w mojej ocenie na transakcje o charakterze międzynarodowym. Dawniej dokumentację cen transferowych musieli tworzyć też podatnicy, którzy działali w grupach typowo krajowych, co troszkę mijało się z celem, bo jeżeli mieliśmy do czynienia z dwoma podatnikami polskimi, którzy obaj wykazywali dochód, nie było sensu, który zapłaci większy podatek, a który mniejszy. Tak naprawdę Skarb Państwa wychodził na zero. No, troszkę sensownie zauważono to w kolejnej nowelizacji, która wskazuje, że jeżeli mamy do czynienia z transakcjami krajowymi i obaj przedsiębiorcy czy obie strony transakcji wykazują dochód, nie korzystają ze zwolnień, nie działają w strefach ekonomicznych, to wtedy tak naprawdę są zwolnieni z tego obowiązku sporządzania dokumentacji cen transferowych, co chyba jest takim wskazaniem na to, że nasz ustawodawca głównie jednak skupia się teraz na tematyce międzynarodowej.
Powiedz mi, bo często podatnicy zapominają o tym, że podlegają pod obowiązek tworzenia tej dokumentacji, przypominają sobie po jakimś czasie, a tak naprawdę w trakcie roku już jakieś obowiązki na nich są nałożone i powiedz mi coś o tych obowiązkach i to, że no już zawsze na początku roku trzeba sprawdzać, czy rzeczywiście dochodzi do takich sytuacji, że my tą dokumentację musimy przygotować.
No, podatnicy teraz nie mają łatwo na pewno. Oprócz przygotowania dokumentacji cen transferowych, która na całe szczęście, zaczynając od tego roku, musi być przygotowana do końca września następnego roku podatkowego, a jeżeli mamy przesunięty rok podatkowy, to do końca 9 miesiąca następnego roku podatkowego, więc tu mamy trochę czasu. Natomiast składając zeznanie roczne, my już musimy zaznaczyć, że mamy taki obowiązek i że jesteśmy go świadomi i słowem, że niedługo dokumentacja cen transferowych zostanie przez nas sporządzona. Czyli każdy przedsiębiorca tak naprawdę już wcześniej powinien wiedzieć, że podlega pod te regulacje, że powinien sporządzić dokumentację cen transferowych i grzecznie oświadczyć o tym organowi podatkowemu.
Poinformować wcześniej już tak naprawdę.
Tak. Poinformować z wyprzedzeniem, że taka dokumentacja będzie dla niego konieczna do sporządzenia.
A powiedz mi, bo no najnowsze zmiany weszły w życie 1 stycznia 2019 roku. Jak byś ocenił te zmiany w kontekście przepisów, które do tej pory obowiązywały?
Na pewno negatywnie oceniłbym to, że wprowadzamy kolejną zmianę. Tak jak wspomniałeś, to część przedsiębiorców jeszcze nie zdążyła się przyzwyczaić do starych regulacji, a już mówimy o nowych regulacjach. Dodatkowo na pewno moim zdaniem negatywne jest to, że wróciliśmy do limitów transakcyjnych. W 2017-2018 roku dokumentację musieli sporządzać ci podatnicy, którzy mieli powyżej 2 milionów euro przychodów lub kosztów ogólnie w działalności. I tam było, a poszczególne kwestie dotyczące transakcji wzrastały wraz ze wzrostem podatnika. Słowem, im większy podatnik, tym większe musiały być transakcje, żeby sporządzał dokumentację cen transferowych. Począwszy od 2019 roku wrócono do znowu starych, sztywnych regulacji. Te limity są co prawda spore, tam jest 10 milionów dla dostaw towarowych i transakcji finansowych, 2 miliony dla usług, ale jest to temat sztywny. I teraz dość powiedzieć, że jeżeli mówimy na przykład o wielkiej grupie kapitałowej bankowej, w której 10 milionów pożyczek i wewnętrznych rozliczeń pomiędzy grupą to są tak naprawdę drobne, to trochę te nowe regulacje mogą się mijać tutaj przynajmniej z celem, więc to jest dla mnie negatywne. Na pewno na plus oceniam wprowadzenie dwóch nowych regulacji. Korekty cen transferowych, czyli nowego narzędzia, które pozwoli podatnikom w trakcie roku, gdy stwierdzą, że wcześniej dobrane, ustalone ceny jednak z jakichś powodów okazały się być nierynkowe, bo na przykład zmienią się warunki ekonomiczne, pozwoli im w miarę w ramach prostej, jednorodnej czynności dokonać zbiorczej korekty cen transferowych ze skutkiem dla podatku dochodowego, co na pewno jest wielkim uproszczeniem w stosunku do starych regulacji. I druga rzecz też, która powinna być oceniana dobrze, to coś, co nasz ustawodawca poetycko nazywa w uzasadnieniu bezpiecznymi przystaniami, które pozwalają podatnikom na nieudowadnianie na siłę rynkowości ich transakcji, jeżeli w stosunku do niektórych usług zmieszczą się w limitach rynkowych, tak? W stosunku do tych usług o małej wartości dodanej i w stosunku do usług finansowych przewidziano, że jeżeli nasze marże będą większe lub mniejsze od określonych procentów, to wtedy z automatu możemy uznać, że są one rynkowe i nie musimy się bawić w analizę tych transakcji.
No dobrze, a gdybyś chciał klienta jakoś tak na duchu podnieść, takiego, który ma oczywiście obowiązek sporządzania dokumentacji, to czy byłbyś w stanie jakiekolwiek słowo na plus powiedzieć, pocieszyć go czymś, czy tylko i wyłącznie będzie to dla niego smutny obowiązek?
Moim zdaniem to na pewno nie jest tylko i wyłącznie smutny obowiązek, choć bądźmy uczciwi, 90% przedsiębiorców jak nie więcej właśnie tak go ocenia. Natomiast musimy pamiętać o jednej rzeczy. Dokumentacja cen transferowych, jeżeli już musimy ją sporządzić, może nam tylko i wyłącznie pomóc. To jest tak naprawdę jedyne źródło naszej komunikacji z urzędem, w którym staramy się przekonać administrację czy kontrolujących w toku postępowania, że mamy do czynienia z rynkowymi cenami, w której jesteśmy w stanie obronić, że nasz grzejnik rzeczywiście kosztuje 200, tyle ile przewidzieliśmy w transakcji, a nie jest warty ani więcej, ani mniej. Jeżeli nie mamy dokumentacji, to raz, że narażamy się na dodatkowe sankcje, takie jak nowe dodatkowe zobowiązania podatkowe, a po drugie nie mamy żadnych argumentów, w których możemy starać się obronić swoje stanowisko. W dzisiejszych czasach, kiedy pejoratywnie ocenia się jakiekolwiek ruchy, transfery środków pieniężnych, zwłaszcza międzynarodowych, czasami przedsiębiorca naraża się na takie ryzyko, że coś, co jego zdaniem sprzedaje na warunkach rynkowych, zostanie ocenione przez przedstawicieli administracji skarbowej jako zmierzające do unikania opodatkowania czy przerzucania dochodów. A tak wcale może nie być. Tylko teraz jak to udowodnić? No tak naprawdę tylko tą dokumentacją cen transferowych.
Czyli kupuje się taki trochę świętego spokoju, można było powiedzieć.
Kupuje się troszkę świętego spokoju.
No dobrze, a teraz na końcu może jeszcze powiedzmy parę słów o sankcjach, bo no, często spotykam się z taką reakcją przedsiębiorcy, no dobra, jak tam nas przyłapią, że czegoś nie zrobiliśmy, to się wtedy będziemy zastanawiać, czy to jest warte ryzyko w ogóle, czy jednak uważasz, że jeżeli mam obowiązek, to mam te ceny transferowe, dokumentację przygotować.
Czyli ryzyko na pewno jest spore. Pomówmy już tylko o nowych przepisach. Od teraz mamy do czynienia z tym dodatkowym zobowiązaniem podatkowym, czyli oprócz tego, że jeżeli przyjdzie do nas urząd na kontrolę czy postępowanie, stwierdzi, że ceny były nierynkowe i powinniśmy w związku z tym dopłacić podatek, to oprócz tego, że płacimy podatek wstecz z odsetkami za zwłokę, to jeszcze nakłada się na nas 10% dodatkowego zobowiązania podatkowego, ale tu zaczyna się klucz. Ten dodatkowe zobowiązanie wzrasta do 20%, jeżeli mówimy o sporych kwotach. Chodzi o to, że podstawa do szacowania jest większa niż 15 milionów. A jeżeli nie przedstawimy dokumentacji cen transferowych, to wzrasta nawet do 30%. Czyli nagle może się okazać, że przez niespełnienie tego obowiązku narażamy się na zapłatę nie 19% podatku, no tylko patrząc na to z punktami procentowymi na 49%, a to już jest spora różnica.
Czy przepis jest wyjątkowo opresyjny i może doprowadzić ryzyko związane z jakby nieprzestrzeganiem tych przepisów związanych z dokumentacją może doprowadzić do tego, że fiskus skonsumuje cały nasz zysk.
Raz, że skonsumuje cały nasz zysk, a dwa, że możemy doczekać się również do bardziej dotkliwych sankcji, bo te oświadczenia, o których wspominałeś wcześniej, które musimy składać, że mamy ceny transferowe, że są przygotowane, one są składane przez przedsiębiorców pod rygorem odpowiedzialności karnej, więc tutaj ryzykują również ci, którzy mówią, że mamy dokumentację, a ich nie mają, albo ci, którzy mówią, nie musimy ich sporządzać, kiedy jest wręcz przeciwnie.
No tak.
No i co więcej, dokumentacja cen transferowych powinna być traktowana jak każda inna informacja, którą musimy sporządzić w ramach prowadzenia naszej działalności, więc jej niesporządzenie pomimo obowiązku też może nas narażać na odpowiedzialność karno-skarbową.
Informacja czy deklaracja, prawda?
Dokładnie, informacja, deklaracja, etc.
Czyli jest obowiązek, jest sankcja, Myślę, że lepiej w tym zakresie zwrócić się do fachowców w pierwszej kolejności, ocenić, czy w ogóle podmiot ma taki obowiązek, a później poprosić o sporządzenie takiej dokumentacji, jeśli oczywiście własne służby księgowe nie będą w stanie tego zrobić.
Wydaje mi się, że to jest najrozsądniejsze rozwiązanie. Skoro teraz przepisy mówią, że tylko ci wielcy powinni sporządzać dokumentację, no mówią o tych 10 milionach albo transakcjach w wysokości 2 milionów złotych, to kolejnymi zmianami, które poszły za tym, było też zwiększenie zawartości dokumentacji. Teraz każda dokumentacja musi zawierać tak zwaną analizę porównawczą czy benchmark, czyli ocenę rynkową i analizę, że nasz grzejnik rzeczywiście jest warty 200 zł. Oczywiście można próbować robić to własnymi siłami, ale wydaje mi się i z doświadczenia wiem, że są to na tyle już teraz skomplikowane regulacje, że lepiej skorzystać z pomocy fachowca.
To dziękuję bardzo.
Dzięki.